Siemano widzowie, miałem nie gotować dzisiaj, będzie potem live'ik, ale nagotuję. Zrobimy takie zawijasy, proste i jak nie powiem co, na J się nazywa. Słuchajcie, ale od czego zaczniemy? Dostałem od widza prezent, słuchajcie. FedEx, z FedExu, to ten co właśnie, to ten co tam zabłądził gdzieś na jakiejś plaży. I wiem co to jest, dlatego słuchajcie, z chęcią to przy was rozpakuję, bo jestem na pewno, dziękuję temu widzowi, jestem na pewno zadowolony. Na pewno jestem zadowolony. Kawałów nie będę opowiadał. I na pewno nie przetnę tak jak konon basenu, który mu kupiłem. Przeciął od razu. Potem miał wątpliwości. O Jezu, ten stół to kurde niestabilny jest. Muszę chyba jakiś nowy stół zrobić. Chyba z drewna sam go zrobię. Także wiem co to jest. To dzisiaj wykorzystamy. Kurczę. Dobra. Przynajmniej przetestujemy, słuchajcie. To na bok. Proszę bardzo. Dziękuję dla widza, naprawdę. Dzięki ci, stary. Zobaczymy, jak ona wygląda. Od razu mówię, to jest nówka. Jeszcze nie śmigana nawet. Więc będziemy na niej śmigać. To nowek. No, sama się rozpakowuje. Ona... Taka oto maszyneczka. Dziękuję ci, przyjacielu, dziękuję ci naprawdę. Dobry widz. Jestem zadowolony z tego. Także będziemy ją testować zaraz. A co dzisiaj zrobimy? Jak się mi ten stół nie rozwali, to też tam gdzieś na bok, na razie. Grzejemy maszynkę najpierw. Ops.
Grzeje, grzeje. Stawiamy patelenkę. Trochę na śmiecę, ale trudno. Wariacka kuchnia u mnie. Co dzisiaj zrobimy? Słuchajcie. Zrobimy jakieś rolatki ze schabu. Pierwszy raz. Co on do góry nogami? Nie, dobrze. <laughs> Zrobimy rolatki ze schabu z farszem i z ogórkami. Ogólnie pozdrawiam wszystkich. Nie wiem, czy ja się wyrobię. Znowu na biegu robię, na biegu robię obiad. No mamy takie schabiki, a taki schabik no mogę mieć na surowo. Ale dobra, spoko. Może jednego zjem. Dobrze grzeje, elegancko. Niech się grzeje. Myślę, że to szybko pójdzie. Postawimy patelenkę. Co nam potrzeba? Jakie składniki? Na pewno, jak mają być rolatki, no to albo z wieprzowiny, albo to jest... O, a to jest właśnie wieprzowina. To jest wieprzowina. Można z wołowiny, ale z wołowiną jest dłużej. Mamy paprykę. Mamy jakieś patyczki. Pierwszy raz to robię, także nie wiem. To są, nie wiem, wykałaczki. Tylko nie do uszu. Mamy ogórki. Także trzeba przystąpić szybko do działania. Zalewam olejem na początek. Niech się nagrzeje olej. Trochę tego oleju trzeba jednak. No nie jak u Kononowicza, ale trzeba jednak. Dobrze. Co następne robimy? Rozpakujemy ogórki. To może być ubaw. Bo ja je będę musiał przelewać. Albo nie, nie będę je przelewał. Ale no zmieszczą się. Myślałem, że będę musiał przelać. Po co okulary? Tak, bo jakoś przyzwyczaiłem się do tych okularów, słuchajcie. Jeszcze raz zapraszam dzisiaj na live'a. Czy będzie... No jak ja mam to wsadzić? Mówiłem, że będzie ubaw. Cisnę jakoś na siłę. Dobra, cisnę. Chciałem kupić ogórki na wagę, ale nigdzie nie znalazłem. Co dalej robimy? Następna rzecz. Olej się grzeje, łapie swoją temperaturę. Na razie na dwójce. No trzeba rozbić to. No to z tym rozbijaniem to będzie teraz cyrk. Bo muszę rozbić to na bardzo płasko. Może noże niech odejdą na bok. Pozdrawiam wszystkich. Sięgam, zaraz zjedzie mi patelnia.
No. I mniej więcej na takie cieniutkie rzeczy robimy, żeby można to było potem zawinąć. Słońce nie, przez słońce nie przechodzi. Także poczekajcie chwilę. Jak to wszystko rozbije, to wtedy <laughs> wracamy. No, rozbiliśmy to. Zaraz wam pokażę. To jest pięć cienkich plastrów. Plasterków. Może tak. Do czego teraz będziemy bić? Wbijamy się do... Co dzisiaj jemy?
Dla całej brygady.
Rola dla całej brygady. O. Niedługo dla całej brygady będę gotował. Dla całej brygady niedługo będę gotował. <laughs> Żartuję. Mamy ogórki. Na cieniutkie plastereczki. Naprawdę na cieniutkie. Jak ma się ostry nóż, to w poprzek i wzdłuż. Dużo tego nie pójdzie, na pewno. Skroję z dwa, mniej więcej, najwyżej resztę zjem. Tak poważnie wam mówię. Tu dużo, to jest tanie danie, ale syte. Do tego pójdą ziemniaczki. O kurde, muszę zmniejszyć gaz. Gaz, prąd. Pozdrawiam naprawdę wszystkich. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się da ustawić wszystko, że nie będzie żadnych problemów i o godzinie 17 odpalamy się. Taki mam plan. Zaraz zobaczymy. Naprawdę pierwszy raz to robię w życiu. To nie jest ponoć skomplikowane, aczkolwiek trzeba się przyłożyć. Dobra. Mamy ogórki posiekane na takie plastereczki cienkie. Już, o Jezus, już prezentuję wam. Takie o cieniutkie. Muszę to przesunąć w tą mańkę. Znając moje szczęście, to zaraz coś wywalę. Mamy paprykę do tego. Sól, pieprz oczywiście. Ach, potem posprzątam. Paprykę się fajnie robi. Się rozcina. Fajnie się robi. Się rozcina na pół. Mamy już środki. To też powinien wywalić. Będzie więcej miejsca na stole. I wyciągamy środki rękoma. Potem ja to posprzątam oczywiście, nie myślcie, że mój taki syf. Wyciągamy o tako. Oczyszczamy ją. O? Niezły słych. Dobra. Spoko, nie żartujmy. Olej grzeje.
I też cieniutkie plasterki. Jakie to zawinę? Jesus Christ. Co ja poszedłem? Coś tam słyszałem, że pan Kasie znowu tam pruł do mnie. No pff, trudno, nic ja nie poradzę na to. I teraz tak, mamy to. Dobra. I teraz to będzie dla mnie wyzwanie. Pieprz na pewno. Bierzemy taki plaster. Pierwszy raz to robię. Bierzemy na pewno pieprz czarny. Lepiej mielić samemu, ale jak się nie chce mielić, to można kupić gotowy. Delikatnie sobie popieprzymy. Popieprzymy, ale ja mam teksty. Trochę soli, delikatnie, niedużo. No i teraz, czy mi to wyjdzie, to ja nie wiem. Kładziemy. Kurde, musiałbym zdjąć maszynkę, żebyście widzieli. Dobra, zrobimy to tak. Kładziemy ogóreczka. Kładziemy papryczkę. I będziemy to zawijać. O, i powstaje takie coś. Taka rolatka. Teraz, żeby ona się nam nie rozpadła, to do tego właśnie służą te wykałaczki. Myślę, że dwie wystarczą, słuchajcie, myślę, że dwie wystarczą, żeby to spiąć po prostu. To jest bardzo szybkie danie. Nie wiem, czy jest tanie, ale jest szybkie. Tak jak widzicie, wykołaczkami to spinam. I tak to mniej więcej wygląda. I cóż, wszystkie zrobimy najpierw. No dobra. No, fajnie. Trochę miejsca mi brakuje. Albo desek za mało mam. Jak mówię, pieprz. Trzeba czasem popieprzyć, jak to się mówi. <laughs> Śmieję się teraz. Soli. Trochę może nawet dałbym dwa ogórki. Dam teraz dwa. Dwa ogórki. Jedną papryczkę. I zawijamy to. Zawijamy, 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 zawijamy. I jeszcze zawinęło. Kurde, te wykołaczki muszę jeszcze wyciągać.
No i nabijamy, słuchajcie, zobaczcie. To jest bardzo proste. Mamy tu zawinięte. Z jednej strony nabijamy, od strony tutaj zawinięcia. Czyli tu, gdzie zawinęliśmy, skończyliśmy. Jedną nabijamy, drugą nabijamy. Mamy gwarancję przynajmniej, że to się nie rozpadnie podczas smażenia. Także słuchajcie, ja to zrobię wszystko, bo to nie ma co marnować czasu. Zrobię to wszystko. Ja powinien patrzeć w kamerę, nie? Zrobię to wszystko i wracamy z powrotem. Teraz natomiast, słuchajcie, mam już przygotowane, jak widać. Ktoś mi polecił, żeby obsypać się trochę mąką, żeby trochę kleju załapały, więc tak to robię, bo słuchajcie, naprawdę pierwszy raz to robię. Te kijki między sobą to walczą, jak na miecze. Jak na takiej małej powierzchni to jest ciężko. Słuchajcie. Ale obsypuję, delikatnie obsypuję. Delikatnie obsypuję mąką, nie za dużo. Rozsmarowuję tą mąkę po tym schabowym. I zaraz wrzucamy na rozgrzany olej na patelnię. Schabowy się szybko smaży, więc słuchajcie, to będzie danie bardzo szybkie. I roboty naprawdę nie będzie za dużo. Jak sprawdzamy, czy jest olej gorący? Tak sprawdzamy, że sprawdzam i nie jest za bardzo. Ale podwyższymy temperaturę. No i cóż, wkładamy. Wkładamy na patelnię. I niech się smażą. O, i ręce takie mam. O, dobrze. Także jak widzicie, więcej będzie sprzątania niż gotowania. Muszę was... No Misiek niestety jest na wakacjach. Wróci na pewno do... <laughs> Wróci na pewno do mnie, ale teraz jest na wakacjach, na wczasach. Także wróci na pewno na bank. Podziwiajcie, no piękne, wspaniałe, no piękne kwiaty. Dla mnie się bardzo ten kolor podoba. Ja bym powiedział, że to jest fioletowy. Oczywiście kobiety określą ten kolor zupełnie innym, jak to kobiety, ale wszystko okejka. Także niech się smażą. Ja tu spróbuję ogarnąć to wszystko. Dobra, tylko jak ja mam to ogarnąć? Muszę się wyłączyć na razie. Dobra, dalsza akcja. Słuchajcie, jak one się już trochę podsmażą, wiadomo, na bok nie można przewrócić, to ja te kijaszki wyciągam. Żeby można na bok było przewrócić, one już się na pewno się nie rozpadną. Więc czynię to tak jak widać, albo robię. Nie jest to takie proste. No byłaś łajzo.
No już. Nie jest to takie proste palcami robić. Strasznie. Tak, żeby obrócić jeszcze na jeden bok, żeby się usmażyły na jednym boku. Tylko śliskie są cholernie. Jest ciężko to wyjąć. Pomidorami, z ziemniaczkami. Polecam. Trochę muszę tu walczyć jeszcze trochę. No. Polecam. Naprawdę. Słuchajcie, zaraz to będzie dobre. Dosłownie za chwilę. Przekroję wam na pół. Jedną. Tutaj powstaje taki sos i można z tego jeszcze sos zrobić, słuchajcie. Bo na pewno powstanie sos. Także już czekamy na efekt końcowy. Coś tam słyszałem o Kononie, że coś tam się, znowu coś tam się pruł, czy coś, nie wiem. Nie wiem, o co mu chodzi w ogóle, słuchajcie, nie wiem, ten człowiek jest trochę... Także trudno, no, nie wybaczę mu. Za mamę nie wybaczę na pewno. I na pewno nie mam zamiaru się z nim godzić, absolutnie. A co do chłopaków tych, co prowadzą ten kanał, chłopaki, nie przesadzajcie, bo nie uzyskacie nic takim kanałem, który prowadzicie. Od razu wam mówię, żeby nie było. Zaraz postaram się poczęstować jakiegoś budowlańca, może się uda. <laughs> Może spróbuję. Bo to już jest praktycznie dobre, tak szczerze mówiąc. Wygląda to całkiem znośnie. Pachnie. Pachnie naprawdę pięknie. O, już jadą po niego albo po mnie. Tylko sygnał słychać było. Także mówię, jeszcze muszę się zebrać do tego live'a. Na pewno tego live'a dzisiaj odpalę. Tylko muszę go jeszcze ustawić, żeby do 17 mieć spokój. Ustawię go już dzisiaj zaraz. Najpierw wrzucę tylko materiał. I słuchajcie, no zaraz, produkt finalny, no dobra, jak zwykle noża nie mam. Nie wziąłem, bo zaniosłem przecież, jest. No po co nóż? Jak nie mam, no jak mi on nie jest potrzebny, rękami będę łamał. Demet. Dobra, mamy nóż. O, zaraz będzie znowu ban. No niestety, tu bez noża się nie obejdzie. Wykładamy to. Słuchajcie, to naprawdę super. Ja pierwszy raz to robię. Akurat tego jeszcze, tych rolatek nigdy nie robiłem. Nigdy, pierwszy raz. Pozdrawiam wszystkich z Facebooka. Pozdrawiam również Z YouTube'a. Także danie bardzo szybkie, powiem wam szczerze. Nie wiedziałem, że tak szybko można to zrobić, bo to naprawdę czasu mi bardzo mało, tego kijka nie mogę tylko wyjąć jednego. Dobra, ale jak wystygnie, to wyjmę. Wyjmujemy patelenkę. Niech się chłodzi. Niech maszynka też się chłodzi. Dobra. Zaraz to przekroimy, wam pokażę w przekroju, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to fajnie wygląda. Sam muszę zobaczyć. No, wygląda całkiem obiecująco. Zaraz wam pokażę. Całkiem obiecująco to wygląda. W środku kolorowo. Na wesoło. Akurat na jesień, bo już liści zielonych nie ma. Także tak to wygląda. Próbować nie będę, bo nie będę małpową Majora. Od razu wam mówię. Jak zawsze nie małpuję. Pokazałem wam proste danie, szybkie do zrobienia. Naprawdę zwykłe kotlety schabowe. Zwykłe kotlety schabowe. Pomidor. Pfu, kurde. Ale kurde, dojadałem dupy. Ogórek, papryka. Wygląda to tak w środku. Są rolatki. Dam dla mamy na pewno spróbować. Trzymajcie się i trzymajcie za mnie kciuki, żeby się udało dzisiaj live dobry. Trzymajcie się.